Wymieniłem siodełko i dziś kilka słów o nim. To Brooks C piętnaście w wersji Carved. Dużo osób polecało tę firmę na różnych forach, a ChatGPT tylko to potwierdził, więc to właśnie na nim planuję pokonać tysiące kilometrów w drodze do Santiago. To siodełko stworzone z myślą o długich dystansach i bardziej sportowej pozycji. Jest wąskie, lekkie i wytrzymałe. Wersja Carved ma dodatkowe wycięcie w centralnej części, która ma zmniejszyć nacisk na wrażliwe miejsca i poprawić komfort na wielogodzinnych trasach. Materiał, z którego jest wykonane, to elastyczna i wodoodporna naturalna guma pokryta nylonem, co oznacza, że nie straszny mu deszcz ani zmienne warunki pogodowe. Dodatkowo siodełko to podobno dobrze amortyzuje drgania z drogi. Na pierwszy rzut oka wygląda dość twardo, ale właśnie dzięki tej elastyczności i sprężystości pod obciążeniem wielu użytkowników twierdzi, że sprawdza się lepiej niż klasyczna pianka czy żel. Zrobiłem krótki test, no i jest potencjał. Ale teraz to najważniejsze jest, aby je dobrze wyregulować, bo nawet najlepsze siodełko, ale źle ustawione, może popsuć cały komfort z trasy. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.